Ostatnio do opinii publicznej przedostały się wyniki badań nad emdrive, czyli silnikiem działającym jedynie na prąd, na przykład z paneli słonecznych albo pokładowego generatora. Twórca koncepcji tego urządzenia twierdzi, że mogłoby nas ono zabrać na Marsa w mniej niż siedemdziesiąt dni. Jest tylko jeden mały problem. Ten silnik według znanych nam praw fizyki w ogóle nie powinien działać. Ale po kolei, czym właściwie jest ten silnik i o co w ogóle chodzi? Urządzenie zostało opracowane przez inżyniera Rogera Shawyera, jednak szybko naraził się on na krytykę środowisk naukowych, które zarzucały mu, że jego urządzenie, aby działać, musiałoby łamać jedną z podstawowych zasad fizyki. Zasadę zachowania pędu. Zasada ta mówi o tym, że suma pędów w układzie izolowanym zostaje taka sama, czyli jeśli siedzielibyście na łódce i dmuchalibyście w żagiel, to nigdzie byście nie popłynęli. Musielibyście wyskoczyć do wody i dmuchać stamtąd. Znaczy wtedy też byście nigdzie nie popłynęli, no bo co to za wiatr z ludzkich płuc. Ale zasada pozostaje taka sama. Natomiast emdrive miałby działać, odbijając mikrofale wewnątrz stożkowatego cylindra i w ten sposób nadawać pęd pojazdowi kosmicznemu. Bez użycia paliwa, bez wyrzucania czegokolwiek poza statek. Czyli tak jak twierdzili pozostali naukowcy, niemożliwy silnik. Łamie zasadę zachowania pędu. Ale jednak okazuje się, że najwyraźniej działa. Silnikiem zaczęli interesować się Chińczycy, a także oddział do zadań specjalnych NASA Eagle Works. Wzięli silnik na warsztat i zaczęli przeprowadzać eksperymenty. Pod koniec dwa tysiące piętnastego roku stworzyli ponad trzydziestostronicowy dokument, który ostatnio wyciekł do opinii publicznej. Wynika z niego, że faktycznie silnik działa, wytwarzając na jeden kilowat dostarczonej mocy ciąg równy jeden przecinek sześć milinewtona. Wydaje się to bardzo mało. Silnik jonowy w próżni wytwarza ciąg większy niż sześćdziesiąt milinewtonów na jeden kilowat dostarczonej mocy, a to daje nacisk taki jak ta kartka papieru na moją dłoń. Natomiast jest tu jeden szczegół, który trzeba wziąć pod uwagę. Sonda czy też pojazd kosmiczny wyposażony w silnik jonowy musi zabrać ze sobą gaz pędny, który też ma swoją masę, przez co ostatecznie lepsze efekty uzyskalibyśmy dzięki emdrive. I to dużo lepsze efekty. Trzeba wziąć pod uwagę, że Eagle Works nie ulepszało konstrukcji, badało po prostu zasadę działania, czy taki silnik zadziała w próżni. Jeśli jednak by podkręcić trochę jego parametry, to z jednego kilowata moglibyśmy uzyskać o wiele lepsze efekty. Póki co podobno za niecały rok zaplanowane jest przetestowanie konstrukcji w próżni kosmicznej i ostateczne potwierdzenie działania emdrive. W jaki jednak sposób w ogóle działa ten silnik? Tego póki co nikt nie wie. Na pewno nie łamie praw fizyki, po prostu wykorzystuje mechanizm, którego jeszcze nie poznaliśmy.
Niektórzy naukowcy już zaczynają dywagacje na temat zasady działania. Spogląda się w kierunku mechaniki kwantowej z racji na to, że zasada zachowania pędu odnosi się do klasycznej mechaniki newtonowskiej. Póki co czekamy na oficjalne upublicznienie dokumentów i tak zwane peer review, czyli recenzję wystawioną przez niezależny zespół badawczy, który potwierdzi lub obali dokonania Eagleworks. A nam pozostaje jedynie trzymać kciuki, że taki napęd jest w ogóle możliwy i po odpowiednich modyfikacjach moglibyśmy go używać nie tylko w kosmosie, ale i tutaj na Ziemi. W opisie macie link do tego trzydziestoparostronnicowego dokumentu, możecie go sobie prześledzić, jest co prawda po angielsku, ale może coś ciekawego w nim znajdziecie. A ja się z wami już żegnam. Cześć!